Rok 2022 obfitował w odkrycia w wielu dziedzinach, od astronomii i archeologii po medycynę. Najnowsze odkrycia zmieniły nasze zrozumienia prehistorycznej historii, kosmosu, zmian klimatu oraz dały nadzieję w leczeniu wielu chorób, z którym boryka się dzisiejszy świat. W Kanadzie górnicy odkryli zamarzniętego w wiecznej zmarzlinie mamuta włochatego sprzed 30 tysięcy lat. Zwierzę ma doskonale zachowane paznokcie u nóg, skórę, tułów i włosy. W USA odkryto ślady z epoki lodowcowej. 88 skamieniałych śladów stóp dzieci i dorosłych sprzed 12 tysięcy lat zostało odkrytych w płytkich korytach rzek Utah. Odkrycie sugeruje, że obszar ten zamieszkiwany był o 7500 lat wcześniej, niż do tej pory sądzono. Grenlandia znika szybciej, niż wcześniej sądzili naukowcy. Według badań opublikowanych w czasopiśmie Nature Geoscience, Grenlandia traci rocznie około 250 miliardów ton lodu. W Australii wyhodowano w laboratorium komórki mózgowe, które nauczyły się grać w gry wideo. Stworzone przez doktora Bretta Kagana i innych naukowców mini-mózgi potrafią wyczuwać otoczenie i na nie reagować. Europejska Agencja Kosmiczna twierdzi, że w Układzie Słonecznym znajduje się ponad 30 tysięcy planetoid bliskich Ziemi, NEA. Są to różnych rozmiarów kosmiczne skały krążące wokół Słońca stosunkowo blisko orbity Ziemi. Według EAK 1425 z nich ma szansę na uderzenie w Ziemię. Z Alaski zniknął miliard krabów. Jest to ponad 90% populacji. Kraby potrzebują zimnej wody do przeżycia, a Alaska jest najszybciej ocieplającym się stanem w USA. Naukowcy z Finlandii odkryli, że mężczyźni starzeją się szybciej niż kobiety. Dodatkowo w wieku 50 lat są biologicznie o 4 lata starsi od kobiet. Palestyński rolnik Naidel Abu Aid znalazł ponad 4000-letnią kamienną głowę o długości 22 cm. Jest to głowa Anat, kananejskiej bogini miłości i wojny. W starożytnym włoskim uzdrowisku San Casciano dei Bagni naukowcy znaleźli 24 etruskie posągi z brązu, wykonane ponad 2000 lat temu. Naukowcy z Antarktydy odkryli Endurance, który zatonął w 1915 roku. Endurance była trójmasztową barkentyną, w której Sir Ernest Shackleton i 27-osobowa załoga popłynęli na Antarktydę w ramach Imperial Transantarctic Expedition w latach 1914 do 1917. Wrak leży na głębokości 9869 stóp na Morzu Weddella. Astronomowie odkryli HD1. HD1 jest uważana za najwcześniejszą i najbardziej odległą znaną galaktykę, jaką dotychczas zidentyfikowano w obserwowalnym wszechświecie. Znajduje się ona około 330 milionów lat po wielkim wybuchu 13,8 miliarda lat temu.
W Egipcie odkryto zaginione złote miasto w Luksorze. Szacuje się, że miasto ma 3000 lat i zostało zbudowane przez Amenhotepa III, dziadka Tutenchamona. W Niemczech w Augsburgu znaleziono skarb starożytnych rzymskich srebrnych monet. Naukowcy uważają, że ponad 5000 sztuk srebrnych monet rzymskich zostało zakopanych około 1800 lat temu. W Turcji odkryto arenę gladiatorów w starożytnym mieście Mastuara. Amfiteatr został założony 1800 lat temu i służył do masowych walk gladiatorów i walk dzikich zwierząt. Zwój z nad Morza Martwego znaleziono w jaskini grozy w Izraelu. Większość zapisów na zwoju jest pisana literami greckimi, z kilkoma sformułowaniami w języku hebrajskim, szczególnie imię Boga. Pisma na zwoju są częścią biblijnych ksiąg Zachariasza i Nahuma. Odkryto zaginione rzymskie miasto w hiszpańskich Pirenejach. Archeologowie nie wiedzą nic na temat tego miasta. Podejrzewają, że pochodzi z I i II wieku naszej ery, kiedy Cesarstwo Rzymskie przeżywało swój szczyt. Co roku ponad 200 tysięcy mężczyzn w USA otrzymuje diagnozę raka prostaty. Nowy, zatwierdzony przez FDA skan PET z antygenem błonowym specyficznym dla gruczołu krokowego PSMA znacznie poprawia wykrywanie i leczenie raka prostaty. Odkryto nową grupę leków niehormonalnych, zwanych antagonistami NK3R, jako realną alternatywę dla terapii hormonalnej. Jak podaje Cleveland Clinic, leki te zakłócają szlak sygnałowy w mózgu, który został powiązany z rozwojem uderzeń gorąca i okazały się obiecujące w badaniach klinicznych w łagodzeniu umiarkowanych i ciężkich uderzeń gorąca w okresie menopauzy, równie skutecznie jak hormony. Nowa technologia pomoże 5,4 miliona ludziom w USA. Nowa technologia wykorzystuje wszczepioną technologię interfejsu mózg-komputer w celu odzyskania utraconej kontroli motorycznej. Umożliwia ona również pacjentom sterowanie urządzeniami cyfrowymi. Technologia przywraca dobrowolne impulsy ruchowe u pacjentów z ciężkim porażeniem spowodowanym dysfunkcją mózgu, rdzenia kręgowego, nerwów obwodowych lub mięśni. Cudowny materiał został odkryty przez naukowców z MIT. Jest nim polimer 2-DPA, 1 lżejszy niż plastik i mocniejszy niż stal. Według MIT jest mocniejsze niż szkło kuloodporne i wymaga większej siły do rozbicia niż stal. Jeśli chcesz poznać więcej ciekawostek, odwiedź naszą stronę amerykapopolsku.com. Daj lajka i subskrybuj nasz kanał.